Witajcie, z tej strony Alanex i dzisiaj witam was w pierwszym odcinku z Brawl Stars i yy, robię od razu opening dwudziestu skrzynek, znaczy nie na tym odcinku, mam cztery i takie jest moje konto, od razu mówię, że mamy ile postaci, tyle mam postaci, tylko dziewięć, znaczy tylko, to jest dużo moim zdaniem i y, tu jest mój klub, wpadajcie, ja na tym, na tej poczcie klubowej będę was informować o różnych rzeczach i y, możecie nawet ze mną zagrać. Serio. Y, no i dobra. Y, klub jest y, na zaproszenie. Tak będę wszystkich was zapraszał. I od zero, od zero pucharków każdy może wbić. I zagramy sobie dzisiaj jedną rundkę i kończę, bo y, to jest taki wstęp i takie inne rzeczy. Mm, no i dobra, no to sobie zagramy tą postacią. Y, to trzeba zbierać, żeby to jakby być silniejszym, bo tutaj głównie się właśnie takie coś zbiera, ale to też od zabijania się dostaje. Nie wiem, po co wam to mówię, jakby pewnie wiecie, bo znacie tą grę, ale co tam. Pewnie bardzo dobrze znacie, ale okej. Mm. Co tu mówić? Nie wiem, nie mam pomysłu. Yy, będzie odcinek jutro. Ej, pani, nie umiem nie trafić, ale gościu ma więcej tego w ogóle. Pa. Jak? Jak? O nie. Spada, ja wiem jakiego ma ulta. Bez sensu. Bez sensu go użyła, nie mówię, że bez sensu ult, bo dobry. Tam super atak. Muszę zregenerować życie. Jest, dobra. Pierwsza rundka i pierwsza wygrana, no dobra. Więc spoko. I jak y, chcecie więcej odcinków z Brawl Stars, to daj łapkę w górę i kliknij suba, żeby nie pominąć odcinków z Brawl Stars. A dobra, to zagramy jeszcze jedno, będziemy mieli jeszcze Brawlboxa. To Brawlbox. Będziemy jeszcze mieli y, z Alei. Jeżeli chcecie, to mogę... Net jest dobry. Jak chcecie, to mogę w kolejnym odcinku już otwierać, bo pewnie w kolejnym już nie będę miał dwudziestu, ale w kolejnym już mogę otworzyć, jak chcecie. Piszcie w komentarzach, czy od razu już mam jutro, znaczy jutro, nie wiem kiedy, chyba jutro. Yy, otworzę te skrzynki, czy mam jutro, czy yy, kolejnego jeszcze odcinka, jak wbiję te dwadzieścia. Czy chcecie od razu, no. Um, nie, postaci aż tak dużo nie ma.
Halo, nie, nie chciałem na skrzynkę, przecież posunąłem to tak serio. Ja to, ja to przecież wycelowałem, to gra jest jakaś zlagowana chyba. O tu. Opa. Atakuje, a mnie atakuje tam, to jest serio dziwne. Tam się biją. Tam gdzie dwóch się bije, ten trzeci korzysta. Ale ten Barley idzie. Ja znam na pamięć naprawdę niektóre, znaczy wszystkie znam. Nie wiem. Nie no, tak serio. To ja już grałem długo w tą grę. No tak naprawdę to ja w tą grę gram już długo, bo to jest takie drugie konto, a na pierwszym moim mam dwa K pucharów pięćset, dwa, pięć, dwanaście pięćset, ale to nic, i tak będzie fajnie. No i łatwiej będzie wbijanie skrzyneczek. Dobra, więc na razie, bo chcę, żeby to się szybko wrzuciło, więc na razie i cześć. Do następnego odcinka, który będzie albo jutro, albo pojutrze. Okej. I będzie więcej odcinków z Brawl Stars. To na razie!